Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj taki niespodziewany vlog, a przy okazji, jako że jesteśmy razem, to postanowiłam Wam pokazać zwyczajny strój dnia. Jedziemy dzisiaj na zakupy, nie wiem czy Wam mówiłam, troszeczkę mi mój telefon, mój iPhone szwankuje, dlatego postanowiliśmy dzisiaj pojechać, e, zobaczyć coś nowego. Także mam dzisiaj ochotę kupić sobie balerinki. Natomiast dlaczego dzisiaj ten vlog? Vlog będzie dlatego, ponieważ dzisiaj o godzinie osiemnastej na Camden Town mamy świetne YouTube'owe spotkanie, także chciałabym Wam pokazać co nieco, e, co tam się będzie działo. Także zaczynamy może najpierw od stroju dnia. E, I zaczynamy jak zwykle od góry. Pierwsza sprawa są to moje kolczyki ze Swarovskiego, bardzo dobrze Wam już znane, e, srebrne kuleczki. Na paznokciach mam lakierek z Barry M, e, z tego co kojarzę to Green Mint e, trzysta cztery. Na paznokciach dobrze Wam znany pierścioneczek ze Swarovskiego, zegarek z New Looka i do tego mam jeszcze dwie bransoletki z Doroty Perkins. Jeżeli chodzi o to, co mam na górze, tutaj zwykły taki sweterek cardigan, troszeczkę ćwieków ma na górze, bo oczywiście nie byłabym sobą. E, pochodzi on ze sklepu Select. Pod spodem mam bluzkę, mój nowy nabytek, zwyczajna, luźna, w takie fajne niby azteckie wzory, e, także z Doroty Perkins. Pod spodem zwykła biała bokserka, e, czarne jegginsy z Primarka. E, I do tego wszystkiego, jako że jest bardzo ciepło, założyłam sobie także takie balerinki e, również z Primarka. No i moi drodzy, torebka, torebka także dobrze Wam znana z Zary, którą po prostu dzisiaj postanowiłam e, założyć sobie na ramię. Można ją też nosić w taki sposób. Więc całość prezentuje się tak. I jeszcze Wam pokażę moje e, okulary z River Island, e, z którymi teraz się nie rozstaję, ponieważ u nas jest przepiękna pogoda. Także teraz możesz pokazać całokształt. Całokształt wygląda tak. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia już za chwilkę. Zobaczcie, jaka śliczna dzisiaj u nas jest pogoda. Jest sobota. Wszystko zielone, przed nami autobus sto pięćdziesiąt osiem. My wracamy już z zakupów, jeszcze mamy troszeczkę spraw do załatwienia i, i później odezwę się na pewno do Was z domu i zaraz jeszcze Wam pokażę, kupiłam kilka drobnostek, także zaraz Wam wszystko pokażę i odezwę się z domu. My już wracamy z zakupów, naprawdę jest świetna pogoda i przepraszam Was za okulary, ale bardzo mocno świeci mi słońce po oczach. Fajnie, bo jest bardzo ciepło i już czuję ten klimat wakacyjny. Mówiłam Wam wcześniej, że chcemy jechać na wakacje, że w czerwcu rezerwujemy wakacje. Jestem bardzo podekscytowana, ponieważ dzisiaj oficjalnie na czternastego czerwca zarezerwowaliśmy sobie wakacje. W tym roku jedziemy na Wyspy Kanaryjskie, dokładnie na Teneryfę i tak jak Krzysztof Wam obiecał wcześniej, na pewno jakieś vlogi z tego miejsca powstaną, na pewno coś postaramy Wam się nagrać. Także jestem bardzo zadowolona. W końcu dwa tygodnie urlopu, będziemy mogli odpocząć, wygrzać się na słoneczku. Także to jest taki pierwszy fakt, no po prostu jestem zachwycona. Kolejny fakt jest taki, że już mówiłam Wam wcześniej, dzisiaj na Camden Town o osiemnastej mamy spotkanie YouTube'owe z dziewczynami. Już się nie mogę doczekać, dlatego jedziemy szybko do domu. Trochę odpocznę, przygotuję się, no i muszę coś zjeść, bo normalnie jestem bardzo, ale to bardzo głodna, bo wyszłam dzisiaj bez śniadania. Dlatego wracamy, Jedziemy w sumie do domu, tak. Kochani, my już jesteśmy w domu, dlatego szybko pokażę Wam, co kupiłam. Będą to bardzo, bardzo, bardzo malutkie drobnostki. Uciekam coś zjeść. Kupiłam telefon, kupiłam iPhone'a, ponieważ tamten mój się zepsuł, e, ładowarka nie działała, bateria mi padała po zrobieniu czterech do pięciu zdjęć, tylko wchodziłam na internet i po prostu telefon mi umierał. E, kolejna rzecz, jaką kupiłam, to taka obudowa e, na iPhone'a, no czyż nie jest przesłodka, pingwinek, on ma tutaj rączki, wygląda tak, w odcieniu fioletowym, jestem bardzo zadowolona. I słuchajcie, powiem Wam w sekrecie, kupiłam kilka drobnostek dla dziewczyn. Każda z nich dostanie takie oto y, żele pod prysznicówki, które wyglądają tak i one tutaj mają jeszcze takie fajne gwiazdeczki, także całość wygląda tak y, i kupiłam dla wszystkich, y, słuchajcie, YouTube'owych dziewczyn, które dzisiaj będą na spotkaniu, taki mały drobiazg od Bugi. E, także każda dostanie coś takiego e, i jeszcze, jak wiecie, w New Looku jest promocja y, dwa w cenie jednego i już Wam pokazuję. Krzysiek sobie wybrał kolczyki. Kolczyki takie sobie wybrał yy, i mówi do mnie, chodź Paula, weź coś też dla siebie, ponieważ jest, tak jak już mówiłam, yy, promocja na te kolczyki. A ja sobie wzięłam coś takiego. Prześliczne, bardzo ładne, yy, pastelowe bransoletki, które myślę bardzo fajnie będą się komponowały yy, z zegarkiem. Także to by było na tyle. To nasze takie szybkie zakupy. Reszta to rzeczy spożywcze, więc już nie będę Wam pokazywać. Ja teraz uciekam do kuchni coś zjeść, potem trochę sobie odpocznę, no i wrócę do Was tuż przed spotkaniem. Pa, pa! Kochani, ja już jestem gotowa, wyszykowana, lecę na spotkanie z dziewczynami, także już niedługo pokażę Wam, z kim się spotykamy. Jestem bardzo podekscytowana, ponieważ wielu dziewczyn jeszcze nie widziałam na żywo, będzie to nasze pierwsze spotkanie. Co mam na sobie, już szybciutko Wam pokazuję. Łańcuszek, zwykła taka jasno-różowa koszula, moja skórka i nie wiem, czy mi się uda, torebka i buty. Nie wiem, czy widzicie, ale wracam do Was za chwilę. Wracam do Was, jak już będę na Camden Town, także do zobaczenia. Pa, pa! Cześć kochani, witamy Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Londynie na Camden Town, tak jak już Wam mówiłam wcześniej. Zobaczcie, kogo spotkałam.
Przez przypadek.
Tak, przez przypadek, słuchajcie, zupełnie.
Ona zawsze się znajduje przypadkowo, tam gdzie są spotkania w ogóle.
Całkiem przypadkowo Londyn w ogóle. Dokładnie, także kto, kto z nami, kto z nami jest?
Knurów! Po sąsiedzku.
Kto z nami jest?
Ja, Knurów!
Knurów! Cześć!
Karolina, Kornela, hi!
I Kornela.
Nie no, ja mam na imię Karina, nie Knurów.
To też na K.
Jedziemy poplotkować.
No, także, także idziemy sobie coś wypić, zjeść i poplotkować, no i, i miło spędzić czas.
Miło spędzić czas.
Pa! My już dostałyśmy jedzonko, Kornela już tutaj się ob obsłużyła.
Głodna jestem.
Co mamy dobrego? Mamy paelę z krewetkami, z małżami, z groszkiem i z kurczakiem.
Ale fajny mamy, patrz. Z cytrynką.
Cytrynka. Karolina tutaj ma też pyszności.
Bez flesza! A nie da się bez flesza. Cześć!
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 Co tam masz dobrego?
E, nagrywam.
A, no dobra, dobra, to idziemy jeść w takim razie.
Nie, bez flesza się nie da. To nie jest, to za ciemno.
Wracamy już.
Halo, halo.
Słabo nas coś widać, dziewczyny poszły przodem, także to by było na tyle chyba, nie? Z naszego dzisiejszego e, vlogowania.
Tak, a ja mu muszę się ogarnąć, bo mi wszystko z torby wypada po prostu.
Tak, jest już późno, wracamy do domu i przesyłamy wam buziaczki.